AMG CLA 45S, czyli najmocniejszy wariant super hatcha od AMG, w tym przypadku w wszechstronnym, funkcjonalnym nadwoziu shootingbrake. Czyli niczym innym jak kombi z zaokrąglonym, ściętym tyłem, który skrywa pokaźny bagażnik. Tak więc z powodzeniem możemy przyjąć, że może być jedynym autem w domu, nawet jeśli ma mieć m.in. funkcję samochodu rodzinnego. Auto jest w moich rękach od kilku dni, zrobiłem nim ponad 600 km, grubo ponad 600 km. Zdążyliśmy się uczciwie poznać. Zapraszam więc do zapoznania się z moimi wrażeniami. Przód według mnie wygląda obłędnie. I o ile często mówi się o CLA, że to CLS w skali mikro, to w mojej ocenie przód zdecydowanie łatwiej pomylić jest z AMG GT Fordorem. Najmocniejszą wersję w tym przypadku wyróżnia grill AMG Specific Grill, kiedyś nazywał się on Panamericana. Muskularny zderzak z wielkimi wlotami powietrza, on nadaje tutaj kierunek pływom powietrza, elegancko komponuje się z znacząco poszerzonymi względem wersji cywilnych błotnikami. To większość z nas bardzo lubi. W tym egzemplarzu mamy nadwozie wykończone pakietem Night. Jak ktoś lubi, mogą być chromy. Te niestety nawet w pakiecie Night, jeśli mamy dostęp komfortowy w specyfikacji, pozostają na klamkach. I o ile przy białym lakierze nie szczególnie rzuca się to w oczy, to w innych potrafi nieco kłócić się z całością. Z tyłu pokaźny dyfuzor, też wyróżnik najmocniejszej wersji 4.5, spoiler dachowy i oczywiście dwie podwójne końcówki układu wydechowego. Krótki spis z natury. Mówimy o AMG i mimo tego, że mamy tutaj do czynienia z jedną z najmocniejszych doładowanych rzędowych jednostek czterocylindrowych, która legitymuje się w tym przypadku mocą 421 koni i 500 Nm momentu obrotowego, to nadal jest to motor składany ręcznie zgodnie z tradycją AMG, czyli jeden człowiek, jeden silnik. W tym przypadku silnik składał pan Mark. Zabawne jest to, że człowieka, którego podpis widnieje na plakietce silnika naszego auta, możemy sobie odszukać na przykład na Instagramie i podziękować mu za dobrą robotę. Moc i moment przenoszone są na obie osie za pośrednictwem 8-stopniowej przekładni automatycznej. A jak to przekłada się na emocje?
Jak przyspiesza i czy mamy procedurę startu? Mamy. Jak w każdym topowym AMG dostępny mamy tryb Race. Do uruchomienia procedury startowej nie potrzeba specjalnej gimnastyki. Sprawa jest prosta, wciskamy mocno hamulec, gaz do oporu, szybko zdejmujemy nogę z hamulca i jedziemy. W kontekście wspomnianych emocji wszyscy czekacie na to, czy i jak działa obietnica zabawy płynącej z tego Drift Mode, który dostępny jest przecież tutaj w standardzie. Czy działa? Działa. Jak działa? Drift Mode 45S nie jest rozwiązaniem, w ramach którego cała moc przekazywana jest na tylną oś. I to należy zapamiętać. Na tylną oś trafia 50%. Z tych 50% do 100% może być przekazywane na każde z kół tylnej osi za pośrednictwem dwóch niezależnie sterowanych sprzęgieł na niej zamontowanych. Żeby aktywować sobie system, musimy wyłączyć kontrolę trakcji, przełączyć skrzynię w tryb manualny, aktywować mapę Race. Przyciągamy dwie manetki do siebie, prawą potwierdzamy i możemy robić tak. Moje wrażenia, odczucia z tego, jak bardzo zbliżone do organicznych, takich jakie płyną z prawdziwego RWD. Na pewno nie 1 do 1, ale zdecydowanie przewyższa to poziom moich oczekiwań i założeń odnośnie tego, jak będzie działało, jak sobie to wyobrażałem wcześniej. Zasadnicza różnica polega na tym, że aby z tej funkcji skorzystać, musimy zatrzymać się, wykonać procedurę, którą pokazałem chwilę temu. Po drugie, uślizg tylnej osi pojawia się troszkę później niż w przypadku typowego mocnego RWD, ale kontroluje się go bardzo łatwo, auto jest bardzo przewidywalne. Auto według producenta przyspiesza do pierwszej setki w 4 sekundy. Odczucia moje są takie, jakby było to nieco szybciej, choć pewnie ze względu na oprogramowanie na początku przy procedurze startowej pojawia się takie chwilowe zawahanie. Podobnie będziemy mieli w przypadku elastyczności. CLA 45S w zasadzie przy każdej prędkości żywo reaguje na depnięcie gazu, skrzynia nie determinuje opóźnień, a w trybie automatycznym oferuje bardzo dobry poziom interpretacji założeń kierowcy. W zasadzie korekty manetkami wynikają raczej z takich własnych potrzeb emocjonalnych niż rzeczywistej potrzeby z takiego funkcjonalnego punktu widzenia.
Jakie tryby jazdy mamy do dyspozycji? Ślisko, komfort, sport, Sport Plus i wspomniany przeze mnie wcześniej tryb Race. Do tego trzypoziomowe ustawienie ingerencji kontroli trakcji, w pełni włączoną, Sport Handling Mode i w pełni wyłączoną. Mamy do dyspozycji także tryb Individual, w którym możemy przypisać charakterystykę poszczególnych elementów w konfiguracji samodzielnie, tak jak lubimy, czyli na przykład wrzucić sobie mapę na race, ale równolegle możemy mieć zawieszenie i dźwięk na przykład w komforcie. Takie ustawienia pozwalają nam dość znacząco ingerować w setup mapy silnika, zawieszenia, układu kierowniczego, dźwięku, skrzyni biegów. Przy czym ja przez te ostatnie kilka dni jeździłem głównie albo w trybie sport. To z kolei wynikało z tego, że nie lubię, jak silnik pracuje na niskich obrotach. Mam wtedy takie wrażenie, że męczę podzespoły pośredniczące w przekazaniu mocy na koła. A tak jest w trybie komfortowym i przy spokojnej jeździe oraz z trybu race, gdzie charakterystyka auta zmienia się bardzo znacząco w stronę nieprzeciętnych osiągów i takiego stricte sportowego charakteru. Zawieszenie w żadnym trybie nie jest mega komfortowe, to znaczy nie mamy się co spodziewać komfortu na poziomie S-klasy, ale poziom twardości w komforcie uznałbym za absolutnie akceptowalny. Nie ma tutaj mowy o żadnym betonie, a kultura wybierania nierówności jest na bardzo wysokim poziomie. Skrzynia reaguje bez opóźnień. Mam takie wrażenie, że doskonale rozumie moje intencje jako kierowcy i tak jak już wcześniej wspomniałem, zabawy manetkami mają nam dawać w zasadzie więcej frajdy, natomiast ich używanie absolutnie nie jest obligatoryjne. Na przykład w kontekście redukcji, nie wiem, podtrzymywania auta na wyższych obrotach przy ostrzejszej jeździe. Być może dotyczy to tylko CLA 45S, nie jeździłem jeszcze wersją A45S. Wydaje mi się nieco bardziej bezpośredni, nieco mniej bezpośredni niż w poprzedniku, ale też według mnie stawia nieco większy opór i dzięki temu mamy w mojej ocenie na kierownicy większą płynność. Jak wiem, większość aut sportowych, tym samym opon, za pośrednictwem których komunikujemy się tak naprawdę z nawierzchnią, jest to jedyny element styczny, nie lubi jazdy na kwadratowo i taki setup układu kierowniczego moim zdaniem będzie bardzo w tym pomagał. Także jeśli chodzi o właściwości sportowe tego samochodu, to jak bardzo potrafi emocjonować, to ja jestem nadzwyczaj pozytywnie zaskoczony i moje oczekiwania względem tego samochodu w zasadzie można uznać za nadzwyczaj spełnione.
Słuchajcie, na ten moment mam zrobione grubo ponad 600 km. Spalanie średnie z tego przebiegu na poziomie poniżej 13 litrów na 100 km. Na pierwszym zbiorniku, którego pojemność wynosi notabene 51 litrów. To spalanie zbliżało się do 14 litrów na 100 km. Od poniedziałku, czyli od 3 dni, więcej jazdy jako typowe daily, stąd ta wartość troszkę spadła. Generalnie przy bardzo dynamicznej jeździe można liczyć na poziomy 12-15 litrów, przy normalnej, ale również dynamicznej jeździe, nie mam tu na myśli ekodrivingu i oszczędzania paliwa, można zejść w okolice 11-12 litrów. W trasie przy stałej prędkości 120 km na godzinę będzie to około 7-8 litrów, przy 140 km na godzinę przedział od 9 do 10, w zależności od tego, po jakim terenie będziemy się poruszali, co optymistycznie zakładając przekłada nam się na zasięg w okolicach 430-550 km w trasie i około 300 kilkudziesięciu w mieście i w okolicach, czyli w takim trybie, w jakim ja w zasadzie najwięcej jeździłem. Co jeszcze warto podkreślić odnośnie samej jazdy? Świetne hamulce. W zasadzie w jeździe na co dzień, nawet bardzo dynamicznej, nie sposób je zmęczyć. Auto zachowuje się stabilnie, nawet na hamowaniu do zera z bardzo dużych prędkości, skuteczność absolutnie bez zarzutu. Jak widzicie po rozmiarze tarcz, inżynierowie i księgowi nie pożałowali materiału, tarcze są ogromne. Jakie są różnice względem poprzedniej generacji? Wiele osób o to pytało. Otóż w mojej ocenie różnice są bardzo znaczące. Przede wszystkim cena. Aktualnie CLA w tym nadwoziu startuje z poziomu 288 900 zł, przy czym ten egzemplarz doposażony został jeszcze o jakieś 100 tysięcy, więc mimo iż ciężko może to przechodzić przez gardło, to to konkretne kompaktowe kombi od AMG wyceniono na około 390 tysięcy. Dużo, mało, jakby pozostawiam Wam do indywidualnej oceny. Według mnie największa różnica względem poprzedniej generacji zaznacza się przede wszystkim w innej jakości inżynierii podwozia i samego napędu. Poprzednia generacja miała charakter mocno przednionapędowy. Tu mamy zdecydowanie lepsze wyważenie, lepiej i szybciej działający napęd i tym samym charakterystyka jest bardzo neutralna. Oczywiście pomijając tryb drift, gdzie ta charakterystyka zmienia się na dość oczywistą. Kolejna rzecz, jakość wykończenia i wyciszenia wnętrza. Jest zdecydowanie ciszej przy prędkościach autostradowych przede wszystkim. Komfort akustyczny zatraca się przy prędkościach zdecydowanie przekraczających okolice tych rozsądnych. A skoro jesteśmy przy dźwięku, I też pojawiające się kilka razy pytanie, czy auto jest funkcjonalne. Ze względu na nadwozie, oprócz tego, że ma gwarantować jako AMG emocje i osiągi zbliżone do tego, czego spodziewamy się od auta, które w AMG jest oznaczone, ma być po prostu funkcjonalnie. Miejsca zarówno dla kierowcy, jak i w drugim rzędzie siedzeń jest więcej niż w poprzedniku. Ja mam tutaj ustawiony fotel pod siebie, mam 175 cm wzrostu, miejsca jest naprawdę sporo. Do tego bagażnik, którego pojemność wynosi standardowo 505 litrów, po rozłożeniu siedzeń 1370 litrów. To pozwala zaadaptować CLA 45S, w cudzysłowie oczywiście, na dobrego towarzysza podróży i kampera. Różnice względem na przykład C-klasy czuć bardziej w poprzek nadwozia, kabina jest tutaj moim zdaniem odczuwalnie węższa. Jeśli jesteśmy przy praktyczności, trzeba wspomnieć o bardzo małej średnicy zawracania, co oczywiście jest na korzyść. Promień skrętu pozwala tu naprawdę wciskać się tym autem dosłownie wszędzie. Niesamowicie dużo trakcji w każdych warunkach. Spalanie jak na osiągi, to spalanie, o którym wspominałem, w mojej ocenie na bardzo przyzwoitym poziomie. Do tego świetne reflektory. Ja nie jestem osobiście przekonany do reflektorów LEDowych, szczególnie, że jak są one zamontowane w aucie, nie mamy spryskiwaczy. Tu jest naprawdę ok. I w sumie czego chceć więcej od sportowego, ale również uniwersalnego auta, z którego mamy korzystać na co dzień. Może co najwyżej niższej ceny, ale w tym ja już Wam niestety nie pomogę. MBUX, czyli nowy system multimedialny Mercedesa, jest dostępny w nowej generacji A-klasy, jest dostępny w CLA 45S. Nie będę się nad tym rozwodził, o tym można nagrać w zasadzie osobny film. Dla mnie w tym obszarze, czyli w obszarze multimediów, ważne jest dobre brzmienie systemu audio. Mamy tutaj Burmestera, który na takie zapotrzebowanie odpowiada bardzo dobrze. Ekran dotykowy jest, możliwość odtwarzania muzyki z telefonu, zestaw głośno mówiący, mamy Apple CarPlay i to w zasadzie wszystko, czego ja potrzebuję. Oczywiście możecie sobie tu zmienić podświetlenie kokpitu na mnóstwo przeróżnych kolorów, zmienić wygląd ekranów na wyświetlaczu głównym za kierownicą. Są ekrany ilustrujące aktualne osiągi, jest aplikacja TrackPace, dzięki której możecie śledzić swoje postępy na predefiniowanych torach albo dodać na przykład własną trasę z domu do pracy i śledzić, o ile krócej danego dnia na tej trasie staliście w korkach.
MBUX generalnie temat rzeka. Puenta jest taka, że ten system po prostu działa, działa dobrze. Natomiast żeby zgłębić temat, trzeba było poświęcić temu zupełnie osobno, spokojnie kilkanaście minut.
Czego więcej możemy chcieć oczekiwać od sportowego, uniwersalnego, mega funkcjonalnego samochodu sportowego na co dzień? Może troszkę niższej ceny, ale w tym niestety pomóc Wam już nie mogę.